Ręki ten, mój drogi, ten żelazny ten. Włączysz?
Już odpalone.
E, dzisiaj mamy pierwszy test cewki dwudziestki dedykowanej na monety. Włączyłem program pierwszy na małe kolory, ale zobaczymy sobie najpierw żelazo, jak się zachowuje. Czekaj, wezmę go wystroję, żeby był czulszy.
Ale tak?
Przynajmniej, tak, a teraz na sztorc przekręć. O.
No.
Specyfika prądu wirowego jest taka, że w, w urządzeniach P I, jeżeli przedmiot jest na sztorc, to jest dużo lepiej wykrywany niż V L F. W V L F-ach przy przedmiocie wbitym w ziemię mamy powierzchnię odpowiedzi taką, a w przypadku wykrywaczy P I ten prąd wirowy dużo łatwiej obwija ten przedmiot, jeżeli jest ustawiony w, o, jeżeli jest ustawiony w ten sposób. Także do trudnych celów, no i mi się zdarzyło wykopać bagnet Lebela wbity w przedpiersie okopu i przysypany jeszcze, gdzie powierzchnia odpowiedzi była mniejsza od tego, tak? Bo to jest bagnet tulejowy, wąski. V L F-em bym go nie wykrył. Mamy taki zasięg w tym momencie na tego typu rzeczy. Na monety sobie go sprawdzimy później, a tam jakbyś kolego mógł łuskę tylko wziąć jeszcze i zobaczymy, czekaj. Ile, ile to Andrzej na to jest?
trzydzieści do czterdziestu.
A weź, nie no, co jest, nie.
No trzydzieści pięć, no bym powiedział, no tak na oko.
Tak, na sztorc kolor widzi gorzej, ale na płask tu kluczem do ustawienia jest to, żeby on taktował sobie szybciej. Wtedy jest czulszy na małe przedmioty. I dioda pokazuje nam kolor. Dioda zielona, mały kolor. Tak. A teraz jak możesz wejść żelazo. Podejdź. Przy przesterze bezpośrednio pod cewką e, pokazuje duży kolor, ale jak już odsuniemy na kilku centymetrów lub dalej, pokazuje nam żelazo, nie palą się żadne diody. Więc jest całkiem poprawna dyskryminacja i naprawdę całkiem niezła głębokość, jeśli chodzi o najmniejszą cewkę z tego zestawu, bo to jest dwudziestka, trzydziestka i czterdziestka. I tyle. Dziękuję Wam bardzo i testy na kąpielisku sobie może zrobimy dzisiaj testy, zobaczymy, za pieniądzem polatamy albo na polu i zobaczymy, jak on się sprawuje.